Proszę. Trzymaj za uszy, no. Trzymaj się za uszy. No i gruszeczka, tak? Dobra będzie? Troszkę na początek troszeczkę. No masz, masz, masz. No masz. Luźka. Dobra. Co?
Sobie tu usiądź. Bo mi zasłaniasz tą ręką, jak mu wkładasz.
Codziennie gorąca jest gruszka, bo to się tak krzywi. Gruszka jest prawie zimna. Gruszka, no masz. No masz, słodziutkie przecież gruszki są. No masz. No. Ale nie gadaj! Gruszkę wcinaj. No dobra, nie? No pewnie. Najpierw trzeba się przyzwyczaić do smaku, a potem już idzie, prawda? Ale dobra, no nie? <laughs> Dobra gruszka. Ale dobra, no nie? Wow, jaka dobra gruszka. No, masz. No masz gruszkę. No, taka o. O, jaka dobra.
Takie rzeczy to ja mogę jeść.
<laughs> Ale dobra gruszka.
Nie jakieś brokuły.
Owoce to będziesz lubiał, no nie? No, owoce to sobie zjesz. Łyżkę całą zjesz. No daj jeszcze, daj jeszcze tą łyżkę, mama, daj jeszcze tą łyżkę.
Wyliżę całą.
Poczekaj, nabierzemy, no puść, nabierzemy. No nabierzemy, tak. Nabierzemy i tu. No, do buziola. No, ale buziol daj. No przecież dobre takie, no. Ale dobre, no nie? Jakie dobre. Czekaj, tu damy tą, bo tutaj trochę musi być tak. To też musi tak być. No, dajemy. Już daję, już masz, masz, masz.
No masz. Ale nie gadaj tyle.
Nie krzywisz się po gruszkach tak jak po brokułach, nie?
Dobre, nie? Dobre.
Brokuły były B. A gruszka w sam raz, pyszna.
U której ja to otworzyłam? 12:40 gdzieś. 12:40 muszę to napisać. Do nosa wpadł. No masz gruszka. No gruszka, no. Ale dobre. Dobre, no nie? Ale dobra gruszka. No, trzymaj. Otwórz buzię, A. No, otwórz. Otwórz buźkę, no masz. A. Dobra, no nie? Gruszka dobra. No, otwórz A. Buzię otwórz A. No, otwórz. Otwórz buzię. No A, otwórz buźkę. Buźka, no. No, otwórz. No jak chcesz gruszkę jeść? Trzeba buźkę tak otworzyć. I koniec, gruszka skończyła się. Dawaj gruszkę. No gruszka ostatnia, no masz. No.
Ale wtrąbiasz, aż ci się uszy trzęsą. A ci się uszy trzęsą. No, tu buźkę jeszcze obrócimy, bo już nie ma. Nie ma już na dzisiaj. Jutro dam ci więcej. No, zjadłeś wszystko. Jeszcze może coś wybierzemy. No masz. No złap sobie łyżkę i sobie daj ostatnią łyżkę. No masz. No złap sobie, tak. No. No zjedz sobie. No zjedz sobie, tak. No. No zjedz sobie. No tu. No zobacz, tu do buźki. No, do buźki tu. No. O. No, tam do... Ale nie tak. O, tak się wkłada łyżkę. No tu, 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 tu. No, zjedz sobie. No, no trzymaj łyżkę. I do buziola, no. No tak, czekaj, tak. Tak łyżkę się wsadza. Ja ci pokażę, patrz, daj rączkę. I tu do buziola, o. Do buziola, tak, o. O, i tak do góry. O tak. No, wsadź sobie łyżkę. O tak. Zjedz sobie, zjedz. No. Już, <laughs> już łyżka usmarowałeś się, tak? Już zjedzone? No, zjedzone. Pokaż, że wszystko zjadłeś. No, łyżkę masz. No, zjadłem wszystko. <laughs> Obliż łyżkę. No, obliż sobie łyżkę. Tak. Oddawaj łyżkę. Miska jest taka pusta. Pokaż, że masz pustą miskę. Tyle zjadłem, powiedz. Tyle zjadłem. O. O, pokaż się, pokaż się za miski. Tyle zjadłem, pokaż. No, tyle zjadłem. Już starczy, tak? Starczy tej zabawy. Tyle zjadłeś, tak? Całą miskę. No. Całą miskę zjadłeś. Już. Koniec.